Walki rycerskie, dmuchane zamki czy jazda konno. Między innymi te i wiele innych atrakcji przygotowano z okazji Dnia Dziecka na festynie w Kosorowicach.
Będą pokazy z ratownictwa strażackiego, będzie imitacja pożaru z ewakuacją poszkodowanego, udzieleniem pierwszej pomocy.
Ziemia tym przeciwnikiem. Oczywiście są zasady, są specjalizowani sędziowie. Jednym z takich sędziów jest tutaj właśnie Katarzyna, która sędziuje takie pojedynki.
Dla dzieci również są tutaj nieodpłatnie dmuchańce dzięki naszym sponsorom, kiełbaska z grilla, lody, dla dorosłych kawa, ciasto, dla każdego coś miłego.
I tacy rycerze spotykają się w pewnych szrankach, tak? Stają naprzeciwko siebie. Uzbrojenie rycerskie i to, jak się je ubiera i jak one funkcjonuje na rycerzu, ponieważ dużo ludzi myśli, że jak rycerz ubiera zbroję, tak, to ta zbroja jest tak nieruchoma, że ktoś mu musi pomóc wejść na konia, ruszać się i w ogóle jak upadnie, to nie może się, nie może się pozbierać ani wstać.
Także zapraszamy wszystkie dzieci, które są już głodne po odbiór kiełbasy, bo już są upieczone.
A my właśnie pokazaliśmy, że te elementy wszystkie są tak dopasowane, że mimo swojego ciężaru i tego, że ograniczają ruchy, można się swobodnie poruszać i walczyć.
No wiemy, że węgiel jest dobry na wątrobę, no ale dzieci jeszcze wątroby regenerować prawdopodobnie.
Rada Sołecka przygotowała dla dzieci oraz ich rodziców wiele niespodzianek. Zebrane podczas festynu środki zostaną przekazane na budowę boiska wielofunkcyjnego w Kosorowicach.
Przychodząc tutaj zawsze, zawsze jest możliwość kupienia czegoś, i, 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 a to jednak idzie na cele społeczne, że do wykorzystania yy, to, co serwujemy, to wykorzystujemy po prostu te pieniądze tutaj do naszych celów.
Na dzieci czekały także rywalizacje, pokazy straży pożarnej i tatuaże, a dla dziewczynek kolorowe warkoczyki.
Dzieci lubią kolory, więc y, duże ma to wzięcie.
Dwie rundy po minucie.
E, dziewczynki na pewno różowe, niebieskie, fioletowe.
Dzień Dziecka w Kosorowicach to nie tylko okazja do zabawy najmłodszych mieszkańców, ale także integracji sąsiedzkiej mieszkańców wioski.
Najlepsza forma integracji, bo ten regionalizm na tych, w naszych sołectwach jest bardzo mocny.
Są te listy takie tutaj, tym jak widać i tym. Właśnie po to, żeby jak rycerz stał przodem do przeciwnika i pójdzie uderzenie, zaraz wam pokażę.
Oczywiście te gminne imprezy są bardzo cenione.
Dziękujemy bardzo za pokaz rycerski.